iPhone 16 Pro czy iPhone 17 Pro? Jak co roku, jak najbardziej obiektywnie w swojej subiektywnej ocenie postaram się Wam odpowiedzieć na to pytanie, zatem bez przeciągania jedziemy. Szanowni Państwo, ja jestem świadomy, że w ostatnich dniach, być może nawet w tygodniu dwóch, pojawiło się dużo filmów na temat iPhone'ów, natomiast wiecie, no jest okres premierowy, a też chciałbym przygotować takie filmy, które w jakimś tam stopniu będą w stanie pomóc i odpowiedzieć na poszczególne pytania, te, które widzę z perspektywy lat, zadają potencjalni klienci, widzowie bądź osoby najzwyczajniej w świecie zainteresowane po ludzku zakupem jednego, jak i drugiego telefonu. Zatem myślę, że gdzieś w połowie października zakończymy cały temat związany nie tyle z iPhone'ami, a ze wszystkimi nowymi urządzeniami, które Apple nam zaprezentowało. Ja jeszcze zaznaczam, że to już jest chyba ostatnie porównanie, jakie w ogóle będzie, drugie i ostatnie. Potem seria recenzji iPhone'a Air, iPhone'a 17 i iPhone'a 17 Pro. No i oczywiście AirPods Pro trzeciej generacji, gdzie recenzja powinna się pojawić dla Was w najbliższy weekend. Postaram się, żeby rano w sobotę była już do obejrzenia. A teraz przejdźmy, moi drodzy, do konkretów. Jak co roku najczęściej jest tak, że ludzie, widzowie oczekują krwi i pokazania, jak tegoroczny iPhone jest dużo gorszy od zeszłorocznego iPhone'a. Widziałem to po materiałach sprzed roku, sprzed dwóch, sprzed trzech. Dla mnie jest to w pełni zrozumiałe, dlatego w tym roku i będziecie mieli trochę tej krwi, a jednocześnie też będzie trochę chwalonka na temat nowego urządzenia, które, tak jak już pewnie wiecie, powstał przy współpracy z, no właśnie, naszym rodzinnym portfelem, w sensie portfelem moim oraz mojej żony. I dzisiaj sporo skupimy się na poszczególnych elementach, tak żebyście mieli obraz tego, czy warto jest kupić iPhone'a 16 Pro czy iPhone'a 17 Pro. Zacznijmy, moi drodzy, od początku. Ja już tutaj nie będę za bardzo mówić o unboxingu i tym, co dostajemy w ramach jednego i drugiego urządzenia, bo tutaj wielkich zmian nie ma, nie ma nic. Skupmy się na temat chyba tego najważniejszego elementu w tym roku, czyli wzornictwa. Po wielu latach wreszcie Apple zmieniło konstrukcję, kompletnie przeprojektowało i możemy mówić, hej, zmienili ten wygląd ze względu na to, że od lat się nic nie zmieniało, natomiast przecież środek pewnie jest taki sam. Ano nie do końca. Jak się okazuje, wewnątrz urządzenie również zostało drastycznie przebudowane. Oczywiście 99,9% ludzi ma to w głębokim poważaniu i ma to w nosie, jednak myślę, że ta stylistyka, ta bryła nowego iPhone'a 17 Pro znowu będzie kontynuowana przez najbliższe 4-5 lat, zatem albo się do tego przyzwyczaimy, albo będziemy jechać na tych starszych urządzeniach, które są kontynuowane gdzieś tam od roku 2019, 2020 w postaci tego, co prezentuje sobą iPhone 16 Pro.
Ale, jak już pewnie widzicie po tytule dzisiejszego materiału, osobiście uważam, że pod względem jakościowym Apple zrobiło mocny regres, downgrade względem tego, co było chociażby w modelu 16 Pro. Dlaczego tak uważam? Po pierwsze, Apple zrezygnowało z tytanu. Wiecie, na przełomie ostatnich lat, od momentu premiery iPhone'a 10 w 2017 roku, stal była uważana jako element premium w tych flagowych urządzeniach od Apple'a. Potem ostatnie 2 lata był tytan, w sensie 1 mm warstwa tytanu, a teraz wrócono do aluminium. Z jednej strony Apple mówi, że tu jest mniejszy problem z odprowadzaniem ciepła, tu wszystko chodzi o termikę, ale prawda jest taka, że amelinium najzwyczajniej w świecie po ludzku jest tańsze. Jeżeli tak bardzo amelinium jest dobre, jeżeli chodzi o termikę, to po co w ostatnich 2 latach był tytan? To po co od 2017 roku była stal? Trzeba było od początku jechać z tym aluminium, tak jak było chociażby to w przypadku iPhone'a 6, 6S, 7 czy chociażby 8. Więc ja w te bajki nie wierzę. Mniej więcej jest to ten sam poziom jak to, że dbamy o ekologię, dlatego nic ci nie damy w pudełku. Aha, na pewno. Mi osobiście nowy iPhone pod względem stylistycznym, jeżeli chodzi o tył, nie do końca odpowiada. No mówiąc wprost, no nie podoba mi się. Rozumiem ludzi, których to urządzenie może się wydawać ładne, estetyczne. Nie podoba mi się też ilość wersji kolorystycznych. Już z tego miejsca można powiedzieć, że modele pomarańczowe, te mocno koloryzowane, pomarańczowy oraz niebieski bardzo szybko zbierają rysy, bardzo szybko zbierają odpryski, zatem najlepszym rozwiązaniem dla osób, które dbają o urządzenia, w sensie chcą zachować jak najlepszy wygląd smartfona, a na przykład nie są fanami case'ów, to jest po prostu wybranie tej jasnej wersji. Szkoda, bo tak jak wiecie, no ja pomarańczowy lubię w ostatnich latach, jednak no spore ryzyko, że bardzo szybko mógłby się tam trzeć, nie trzeć. Jeżeli macie możliwość, a macie w nosie kolor, a jednocześnie chcecie zachować estetykę urządzenia i to, żeby urządzenie wyglądało jak najdłużej, jak najlepiej, to sugeruję wybrać model biało-srebrny. No dobrze, wygląd to tylko wygląd. Mamy głośniki stereo, które moim zdaniem grają bardzo, ale to bardzo podobnie względem zeszłorocznej wersji. Mamy certyfikat wodoszczelności IP68, mamy Ceramic Shield numer 2 nałożony na front urządzenia, a pierwsza generacja jest na tył urządzenia, tak jak zresztą z frontu na 16 Pro. No, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Tak czy siak pod względem konstrukcyjnym są bardzo podobne, natomiast fakt, drugi element, który nie do końca mi odpowiada, to poza użytymi materiałami, to to, że urządzenie jest odczuwalnie, naprawdę odczuwalnie grubsze i odczuwalnie ciężkie. Wiecie, Apple zawsze było kojarzone z segmentem takim premium, że mocno odbijało się pod względem jakościowym na tle konkurencji, a takim apogeum tych możliwości była era iPhone'a 4, 4S, 5, 5S. Po prostu dla mnie są to takie smartfonowe dzieła sztuki, mimo iż archaiczne, mimo iż te fronty nie wyglądają jako super, ale dla mnie jest sztos. I to wszystko do tego momentu wskazuje, że to iPhone 16 Pro pod względem takiej klasy premium reprezentuje wyższy poziom i wygląda najzwyczajniej w świecie lepiej. Jeżeli chodzi o wyświetlacze, w jednym i drugim urządzeniu mamy ekrany OLEDowe.
Oczywiście są to ekrany ProMotion 1 120 Hz, szczytowa jasność w modelu Pro to 3000 nitów, w modelu 16 Pro jest 2000 nitów. Oczywiście są to tylko szczytowe wartości. Przy normalnym użytkowaniu, jeżeli nie masz jednego telefonu z drugim położonym obok siebie, ciężko zauważyć te różnice. Zatem tak, ekran jest jaśniejszy w modelu Pro, ale to też nie jest tak, że musisz wymienić telefon, bo Pro deklasuje zeszłorocznego Pro. No tak to nie działa. Tak samo bardzo podobnie wygląda temat Face ID, który również dla mnie jest za bardzo nieodczuwalny i dokładnie tak samo wygląda temat specyfikacji. Oczywiście w modelu zeszłorocznym mamy procesor A18 Pro 3 nanometrowy, w tym roku mamy 3 nanometrowy również procesor A19 i tak, proszę bardzo, tutaj przedstawiam testy syntetyczne, jeżeli kogoś interesują. Faktycznie iPhone 17 Pro jest mocniejszy. Jeżeli chodzi o układ graficzny, to przede wszystkim i jeżeli chodzi o zwykłą moc samego procesora. Natomiast czy to rzutuje w jakimkolwiek stopniu na cokolwiek? No nie. Owszem, różnice są, natomiast to nie są różnice, które normalny człowiek zauważy. Ba, nawet taki nienormalny jak ja podczas normalnego użytkowania absolutnie nie jest w stanie zauważyć. Na pewno jest w stanie zauważyć to, że iPhone 17 Pro zaczynają się od bazowej wersji 256, model 16 Pro zaczynał się od 128, natomiast różnica cenowa jest żadna, tak? Bo wersja 256 GB 16 Pro była w dokładnie takiej samej cenie w zeszłym roku, w Polsce 5799 zł. A jak to wygląda w temacie aparatów? W końcu tutaj Apple bardzo się skupiło na rawach, na nowych możliwościach i tutaj na wstępie zacznę niestandardowo od kamery do selfie Central Stage 18-megapikselowej w modelu Pro i moim zdaniem to jest największy, no to też to widzicie, do jakich czasów doszliśmy. Dla mnie jest to największy game changer i to jest największa zmiana względem jednego, jak i drugiego modelu. Ja jestem, no i powiem, że zafascynowany, ale bardzo podoba mi się ten aparat frontowy, który nie tylko kadruje zdjęcia, którym możemy robić zdjęcia poziomo, pionowo, niezależnie od tego, jak trzymamy telefon. Mamy wyższą rozdzielczość, to przekłada się na to, że podczas rejestracji, no można gdzieś tam przybliżyć, zrobić większego kropa na zdjęciu i ta strata na jakości nie będzie aż tak odczuwalna jak we wcześniejszych wersjach i to da się odczuć. Natomiast w aparatach głównych teraz mamy wszystkie 48-megapikselowy, teleobiektyw, ultraszeroki i główny. Przysłony są trochę jaśniejsze, bo są 1.6, we wcześniejszym modelu były 1.8. Jednak w praktyce gwarantuję Wam, i to też zaraz udowodnię zdjęciami, jestem pewny, że gdybym zamienił poszczególne zdjęcia, nikt by nawet nie zwrócił uwagi. Zdjęcia są niemalże 1 do 1 i być może przy jakichś dużych kropach, zbliżeniach zobaczymy jakieś różnice, ale przy normalnym użytkowaniu codziennym przez przeciętnego Kowalskiego wrzucającego zdjęcia na social media nie zauważycie żadnych drastycznych różnic.
Zresztą bardzo podobnie to wygląda w przypadku filmów. Oczywiście mamy dodatkowe profile, dzięki czemu no, jeżeli ktoś chce, zachowa tę jakość RAW-u, będzie miał możliwość edytowania, zatem jeżeli ktoś tam sporadycznie sobie nagrywa, super. Natomiast przypominam, że RAW-y, zdjęcia, wideo też sporo zajmują, więc 256 GB będzie to dla niego stanowczo za mało. No a 1 tera czy 2 terabajty w przypadku modelu Pro Max, no to te ceny wydają się już dosyć duże.
Siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. 4K, 60 klatek, akustyka w miarę ok, tylko tutaj okno otworzone. No cóż, świeci mi się tutaj bok, jak psu klasycznie, nie powiem co. Natomiast cała różnica, no ewidentnie widać, że obiektyw 17 Pro jest szerszy względem 16 Pro, natomiast jakościowo wygląda to bardzo podobnie, ale mam białą brodę. W oczekiwaniu na białe włosy na głowie doczekałem się białej brody. Żyćko. Tu jeszcze macie wideo już na dworze, kiedy słońce wali mi w pysk, więc też zobaczycie, czy potencjalne prześwietlenia się pojawią. Tak to wygląda. Zaraz jeszcze sobie przejdziemy na frontowe kamery, też Wam chciałbym pokazać, czy jakieś tam większe, mniejsze różnice zobaczycie. Ale zobaczymy, no. No, dzisiaj pogoda spoko. Bardzo spoko jak na końcówkę września. I cyk, jeszcze raz kamera główna. Jesteśmy na ultra szerokim. Nic nie jedzie, możemy iść. Przechodzimy na jedynki, dwójki i piątka. A, przepraszam, trójka maksymalnie. Tu jest bujanko z mojej perspektywy. No ale czy ostatecznie tak będzie, nie mam zielonego pojęcia.
Nadal 0,5. 1, 2.
Kolejny temat to temat baterii. W przypadku modelu 16 Pro mamy baterię na poziomie około 3580 mAh. W tegorocznym modelu mamy 3988 na Europę w wersji SIM, a na Stany Zjednoczone aż jak na Apple'a 4252. I prawdę mówiąc, ja wraz z tegoroczną premierą już totalnie przeszedłem na eSIM-ki i mimo wszystko chyba wolałbym tylko eSIM-ka, bo to nie jest problem naprawdę. Ja korzystając z Flexa błyskawicznie przełączam się, nic za to nie płacę. Jest wygodnie, wiadomo, to też potrzeba czasu, żeby do tego się przyzwyczaić. Tak czy siak, jeżeli chodzi o samą żywotność, moja żona, korzystając z iPhone'a 17 Pro w ostatnich dniach, tutaj będę Wam przedstawiać screeny, wytrzymuje od 5,5 do 6, być może tam z lekkim hakiem 6 godzin SOT. Czy to wynik dobry? Pewnie część z Was zaraz powie, o, ja wytrzymywałem na 16 Pro 7-8 godzin. Normalne. Każdy użytkuje smartfon inaczej. Ja to mogę tylko podać na przykładzie tego, jak my użytkujemy telefony i jaki jest nasz sposób korzystania z telefonu. Zatem około 6 godzin SOT. Jest to około 40-60 minut dłużej niż model 16 Pro czy wcześniej 15 Pro po już tych poprawkach, bo tam na premierę w przypadku 15 Pro za kolorowo nie było. Zatem tak, różnice są od pół godziny do godziny, natomiast to też myślę, że oczekiwałem więcej. Paradoksalnie powiem, że oczekiwałem gówna, jeżeli chodzi o baterię w Airze, a otrzymałem baterię co najwyżej przeciętną, więc odwrotnie. W Airze nie ma tragedii, chociaż absolutnie jest daleko do ideału, a tutaj jest lepiej, natomiast też nie możemy powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo dużo i odczuwanie lepiej niż względem zeszłorocznego modelu. Jeżeli chodzi o szybkości ładowania, ładowanie MagSafe w standardzie Qi 25W. Natomiast jeżeli chodzi o Power Delivery 2.0 w 16 Pro od 0 do 50% 30 minut, natomiast z racji tego, że w modelu 17 Pro mamy Power Delivery 3.2, od 0 do 50% w 20 minut. Wersje kolorystyczne, no tak jak już mówiłem, są jakie są. Mi bardziej wersje kolorystyczne podobają się w modelach 16 Pro, ale co kto lubi, wiadomo. Zatem zanim przejdziemy do podsumowania mojego dzisiejszego materiału, chciałbym Wam jasno i klarownie powiedzieć, co odróżnia na papierze, w praktyce i w teorii model 17 Pro od modelu 16 Pro. Po pierwsze, jaśniejszy ekran, po drugie 256 GB w podstawie, inne materiały użyte do produkcji, tył smartfona, nowszy procesor wraz z komorą parową, która aktualnie po paru dniach użytkowania przez żonę nie wprowadza nic. 12 GB RAM zamiast 8, lekko udoskonalony aparat główny, kamera frontowa Central Stage. Dla mnie to jest najfajniejszy element w tym smartfonie. Trochę większa bateria i minimalnie szybsze ładowanie. Zatem patrząc tak z boku, obiektywnie, jak ja bym ocenił te dwa urządzenia. Co na plus w modelu 16 Pro, a co na plus w modelu 17 Pro. Na plus w modelu 16 Pro to jeszcze niższa cena. Póki ten smartfon jest, bo podejrzewam, że za chwilę go nie będzie. Znacznie lepsza jakość wykonania, cieńsza i lżejsza konstrukcja, niemal wcale nie odbiegający możliwościami aparat główny, nadal bardzo wydajny procesor, nadal bardzo dobry ekran. A co na plus w modelu 17 Pro? Trochę lepsza bateria, świetna kamera frontowa Central Stage, zresztą ona jest także w Airze i w bazowej 17, minimalnie szybsze ładowanie, 256 GB w bazie oraz jaśniejszy ekran. Prawdę mówiąc, mam wrażenie, że ten materiał nie powinien być materiałem dla osób, które mają 16 i zastanawiają się nad przesiadką na 17 Pro, bo jeżeli nie jesteś takim zapaleńcem smartfonowym, jeżeli nie żyjesz tym, to absolutnie nie polecam Ci wymiany 16 Pro na 17 Pro. Jest to materiał raczej dla osób, które mają już kilka lat iPhony, nie wiem, jakieś iPhony 11, 12, być może jakieś starsze i zastanawiają się teraz, żeby mieć znowu na wiele lat smartfon, czy wybrać 16 Pro czy 17 Pro. Jeżeli nie przeszkadza Ci aluminium, nie przeszkadza Ci ten wątpliwej jakości design, to, że urządzenie jest grubsze i cięższe i fakt, że nie różni się jakoś drastycznie od 16 Pro i możesz wydać więcej, to proszę bardzo, bierz model 17 Pro. Tu nie chodzi o to, że ja teraz będę grillować tylko ten smartfon, ale patrząc na chłodno, myślę, że 16 Pro póki jest, póki te ceny podejrzewam, że jeszcze przez parę tygodni będą ok i smartfony w ogóle w wersji 16 Pro będą dostępne, warto wybrać iPhone'a 16 Pro. Tyle ode mnie, moi drodzy. A jak wy zapatrujecie się na tegoroczną premierę tych modeli? Czy iPhone 17 Pro jest faktycznie urządzeniem brzydkim, czy jest ładnym, czy jednak wolicie tę klasyczną formę iPhone'a znaną już od ładnych kilku lat? Gorąco zachęcam, moi drodzy, do kulturalnej dyskusji w sekcji komentarzy, a my widzimy się, tak jak obiecałem, szanowni państwo, najpewniej w sobotę podczas recenzji AirPodsów Pro trzeciej generacji, które również już może zaznaczę, bo ostatnio te są, wiadomo, testy, testy, od Apple'a się bierze sprzęty. Już wypowiadam się na ten temat, które również są sponsorowane przez mój portfel. Dziękuję serdecznie, moi drodzy. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem i gorąco zachęcam o, zawsze nie pamiętam w którą stronę, gorąco zachęcam na koniec dzisiejszego materiału o wejście sobie w film porównania Samsunga Galaxy S25 wraz z bazową 17. Tam jest konkurs na masę akcesoriów od Łaga. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. See ya!